Zwróćcie Państwo uwagę na to, że my, ludzie, szukając porozumienia, bo żyjemy tu i teraz, w tym kraju i tutaj, i tak dalej. Zwróćcie uwagę, że my ludzie, szukając tego porozumienia, prawda, żyjąc w kraju miłości, nie globalnie powiem, zobaczcie, my ludzie wyszczewoliwujemy w rakietach naszych pobratymców i innych ludzi, żeby szukali obcych cywilizacji. A zwróćcie Państwo uwagę, że my nie możemy się porozumieć z cywilizacjami, które już są tu na ziemi. Czemu? Pytam. Nie dogadamy się z mrówkami. Tylko zawsze jebut w mrowisko. Pytam. Może inaczej, globalnie. Zwróćcie Państwo uwagę, że my ludzie nie możemy porozumieć się z gatunkiem, który już jest na tej ziemi od tysięcy lat. I to wy jesteście kobiety! Tak, przepraszam bardzo, dużo czytam na ten temat. I to, i to co przeczytałem w ostatniej wróżce, to jest szok. Słuchajcie, ja wyczytałem, panowie, wyczytałem, że kobiety mają od nas o wiele większy yy, mózg. To się nie ma z czego cieszyć. Rozmiar nie ma znaczenia. No słyszałem to wiele razy. I właśnie źle mówicie, nie wolno mówić, że rozmiar nie ma znaczenia, bo ma. Można powiedzieć, że co, że wielkość jest względna, bo wielkość jest względna. Dla jednych coś, co jest wielkie, dla drugich może być śmiesznie małe. <laughs> Wiecie, o czym mówię, no. O pensji. Ale może być też odwrotnie. Dla, dla jednych coś, co jest takie malutkie, bez sensu w ogóle, wiesz. Dla drugich może być, o, wielkiej. <laughs> I tu nie mam przykładu. Chociaż nie, mam jeden, mam ten, yy, no, krzyżak. Ale nie krzyżak, w sensie ten, Hitler vor Jungingen. Pająk krzyżak w szatni damskiej. Malutki taki pajączek w szatni damskiej i założę się, że wszystkie gołe, niegołe, ubrane, nieubrane, wszystkie byle wyżej. Na taborety. A, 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 ale bydle! A, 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 gigant! Kurde, żebym raz w życiu to usłyszał. Gigant! A to jest właśnie dowód na to, że to kobiety tak naprawdę maczały palce w teorii względności. Wiecie, jak brzmi teoria względności według kobiet? Kochanie, wychodzę na pięć minut do Joli. Mieszaj bigos co kwadrans. Jak? Przepraszam, jeżeli ja czytam we wróżce, że kobiety każą o sobie mówić, że są słaba płeć, jak wy jesteście słaba płeć? Jak słaba? Statystycznie żyjecie dziesięć lat dłużej od nas mężczyzn. W ogóle wiecie, dlaczego mężczyźni umierają wcześniej? Bo chcą!
Jeżeli ja czytam, że mężczyźni, naukowcy obliczyli, jak ja słyszę coś takiego, naukowcy, debile obliczyli, że mężczyźni zdradzają częściej. Kurde, z kim? Z Marsjanami? Potem czytam, kobiety z Wenus, mężczyźni z Marsa, ale jestem, kurde, z Niewiadowa. Panowie, niestety historia świata, jak tak człowiek to rozpatruje, pobieżnie nawet, to nie jest historia nas, mężczyzn, naszych podbojów, wojen, odkryć. Historia świata paradoksalnie to jest historia kobiet. No proszę, przykład pierwszy z brzegu. Jakby nasz kraj wyglądał, jakby ta cholerna Wanda zechciała Niemca. Nie wiem, teraz grał w Bundeslidze. A świat! Jakby wyglądał świat? Jakby Lenin miał y, ładną żonę, a nie, a nie, a nie żonę. Czy jemu by się chciało robić rewolucję październikową w, w listopadzie? Jak leje, pada deszcz i mży, dży, pada dżycz, dży. Jakby miał ładną, siedziałby w domu i jadł. Ale z drugiej strony dziewczyny po rycersku. Jak patrzę na wasze życie, to powiem wam, jak ja widzę, ile was kosztuje wyrzeczeń, poświęcenia, łez, czasami nawet krwi, żeby w ogóle wyjść z domu. No panowie, to to jest teatr. Krem na dzień, krem na noc, krem pod oczy, krem przeciwzmarszczkowy, na słońce, na księżyc. <laughs> Z enzymem, bez enzymu, z witaminą A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Maria Curie Skłodowska miała mniej chemii w swoim laboratorium niż wy macie w swoich kosmetyczkach. Tak! I ona atom znalazła, a wy kluczy nie możecie znaleźć. Albo wasza odzież. Panowie, mam rację? Zawsze jednorazowa. No tak, mówię do żony, kochanie, ale ci ładnie w tej sukience. A ona, zapomnij, już w niej byłam. Czy to są koszta? Chociaż dla tego jednego powodu uważam, że kobiety powinny zarabiać tyle, co mężczyźni. Jestem za równouprawnieniem, jak Boga kocham. Kobiety powinny zarabiać więcej. Nie działa. To już nie działa. Kobiety powinny otrzymywać comiesięczny dodatek pielęgnacyjny. sto dolarów od kilera na waciki.
Tak. A najbardziej mnie wpienia, że ubieracie się nie dla nas. Wiecie, że one się nie ubierają dla nas. One się ubierają, żeby inne widziały. To jest normalny wyścig zbrojeń. Mogę być szczery? Jestem rycerzem, powiem wam w twarz. Nie obchodzi nas to, co macie na sobie. Czy to zrozumiałe? Interesuje nas wyłącznie to, co macie pod spodem. Tak, bo my jesteśmy mężczyznami. My sięgamy głębiej. A przecież musimy pamiętać o jednej podstawowej rzeczy. Dziewczyny, my jesteśmy połówkami tego samego jabłka. My jesteśmy to samo, tylko inaczej. Rozumiecie, o co chodzi? Na początku przecież jest napisane, była, na początku był Adam, tak? A potem była... Czuję się jak w meczecie. To trzech katolików jest? Adam i... Nie wstydźcie się swojego wyznania. Adam i Ewa. Ewa została stworzona z czego? Panowie, jedno żebro, a ile nieszczęść. Tak, ale dziewczyny za to pytanie, jakie to żebro musiało być, skoro tyle piękności powstało. Nie? I gdzie to żebro było przed usunięciem? Mam kolegę, który twierdzi, że kobiety w większości oddają nam to żebro, tylko niestety najczęściej w postaci rogów. I to jest problem. Tym optymistycznym akcentem chciałbym się z Państwem pożegnać rycerskim zawołaniem. Można powiedzieć rycerskim pożegnaniem. Mówię. Dokąd pędzisz na tym koniu, kozacze? Poczekajcie, zaraz zobaczę.